Opowiadanie siódme. Co się działo w pałacu Królowej Śniegu i co się później stało. Ściany pałacu były zrobione ze śnieżnej zawiei, a okna i drzwi z ostrych wiatrów. Było tam przeszło 100 sal. Zależnie od tego, jak zawiał śnieg, największa rozciągała się na wiele mil. Wszystkie sale oświetlało silne światło zorzy polarnej. Były wielkie, puste, lodowato zimne i błyszczące. Nie panowała tu nigdy radość. Nie odbył się tu nawet ani razu balik niedźwiedzi, na którym mógł zagrać wicher i gdzieby białe niedźwiedzie mogły chodzić na tylnych nogach i popisywać się swoimi dobrymi manierami. Nie było tu nigdy towarzyskich zabaw, ani otwierania paszcz i bicia łapkami. Białe lisice nie plotkowały tu nigdy przy herbatce. Puste, wielkie i zimne były sale Królowej Śniegu. Zorza północna paliła się tak równomiernie, że można było według jej światła oznaczyć, kiedy znajdowała się na najwyższym punkcie, a kiedy na najniższym. Pośrodku pustej, nieskończonej, śnieżnej sali leżało zmarznięte jezioro, które popękało na tysiące kawałków, ale jeden kawałek był podobny do drugiego. Było to prawdziwe dzieło sztuki. Pośrodku tego jeziora siadywała Królowa Śniegu. Wtedy, gdy była w domu i wówczas mówiła, że siedzi na zwierciadle rozsądku i że to jest jedyne i najlepsze zwierciadło na świecie. Mały Kaj był zupełnie siny z mrozu, prawie czarny, ale nie spostrzegł tego wcale, gdyż Królowa Śniegu odjęła mu swym pocałunkiem wrażliwość na zimno, a jego serce stało się kawałkiem lodu. Chodził i zbierał płaskie, ostre kawałki lodu, które składał w ten sposób, aby coś z nich wyszło. Zupełnie tak samo jak my, kiedy z kawałków drzewa składamy figury, co się nazywa chińską grą. Kaj układał najkunsztowniejsze wzory. Była to lodowa łamigłówka. W jego oczach figury te były nadzwyczajne i niezwykłej wagi. Przyczyniał się do tego okruch szkła, który Kaj miał w oku. Kaj składał całe figury, które tworzyły napis, ale nie udawało mu się ułożyć słowa, na którym mu właśnie zależało. Słowem tym była wieczność, a Królowa Śniegu oświadczyła. Jeżeli uda ci się ułożyć to słowo, staniesz się zupełnie niezależny. Podaruję ci cały świat i na dodatek parę nowych łyżew. Ale Kaj nie mógł w żaden sposób ułożyć tego właśnie słowa. Teraz pomknę sobie daleko do ciepłych krajów, powiedziała królowa. Chcę zajrzeć raz do tych czarnych garnków. Miała na myśli góry ziejące ogniem, które się nazywają Etna i Wezuwiusz. Pobielę je trochę. To im się należy. Zresztą wyjdzie to na dobre cytrynom i winogronom. I Królowa Śniegu odfrunęła, a Kaj został zupełnie sam w olbrzymiej lodowej sali. Przyglądał się kawałkom lodu i myślał, myślał, aż coś nim zatrzeszczało. Siedział zupełnie sztywno i cicho. Mogło się zdawać, że zamarzł.
I wtedy właśnie mała Gerda weszła przez wielkie wrota do pałacu. Wiały wówczas ostre wichry, ale dziewczynka odmówiła wieczorną modlitwę i wtedy wiatry ułożyły się, jak gdyby chciały spać, a dziewczynka weszła do wielkiej, pustej, zimnej sali. Zobaczyła Kaja, poznała go, rzuciła mu się na szyję, objęła go mocno i wołała: Kaj, drogi mały Kaj, nareszcie cię odnalazłam. Ale on siedział zupełnie cicho, sztywny i zimny. Wtedy zapłakała mała Gerda gorącymi łzami, które spłynęły na jego pierś. Dostały się aż do jego serca, roztopiły kawałki lodu i wchłonęły okruszynę szkła. Kaj spojrzał na nią, a ona zaśpiewała mu pieśń. Róża przekwita i minie, pójdź pokłońmy się dziecinie. Wtedy Kaj wybuchnął płaczem i odłamek szkła wypadł mu z oka. Poznał Gerdę i zawołał radośnie. Gerdo, kochana, mała Gerdo, gdzieś była tak długo i gdzie ja byłem? Rozejrzał się wokoło. Jakże tu zimno, jak pusto i rozlegle. I przytulił się mocno do Gerdy, a ona śmiała się i płakała z radości. Było to takie piękne, że nawet kawałki lodu zaczęły tańczyć z radości, a kiedy się zmęczyły i położyły, utworzyły właśnie te litery, o których mówiła Królowa Śniegu, że jeśli Kaj je ułoży, stanie się niezależnym panem, a ona podaruje mu cały świat i parę nowych łyżew. Gerda pocałowała go w policzki, które zaróżowiły się. Całowała jego oczy, które zabłysły tak jak jej oczy. Całowała jego ręce i nogi, które stały się mocne i zdrowe. Gdyby Królowa Śniegu nawet teraz wróciła, to i tak słowo wyzwalające Kaja wypisane było błyszczącymi kawałkami lodu. A oni wzięli się za ręce i wędrowali z wielkiego pałacu. Rozmawiali o babce i o różach kwitnących wysoko na dachu. Wszędzie, gdzie przechodzili, układały się wiatry do spoczynku i ukazywało się słońce. Kiedy przyszli do krzaka z czerwonymi jagodami, stał tam ren i czekał. Obok niego stał drugi młody ren o pełnych wymionach. Dał dzieciom ciepłego mleka i ucałował je. Potem reny zaniosły Gerdę i Kaja najpierw do Finki, gdzie ogrzali się w ciepłej izbie i otrzymali wskazówki na drogę powrotną, potem do Laponki, która uszyła im nowe ubrania i przygotowała swoje sanki do drogi. Oba reny skakały obok sań i dotrzymywały im towarzystwa aż do granicy kraju. Kiełkowała tam pierwsza zieleń. Wtedy pożegnali się z renami i z Laponką. Bądźcie zdrowi, powiedzieli wszyscy. Pierwsze małe ptaszki zaczęły ćwierkać, drzewa miały zielone pączki i z lasu wyjechała na wspaniałym koniu, którego Gerda znała, był to jeden z koni zaprzęgniętych do złotej karety, dziewczynka w jaskrawo-czerwonej czapeczce na głowie i z pistoletem za pasem. Była to mała rozbójniczka, której znudziło się w domu i chciała pojechać na północ, a w razie gdyby jej się tam nie spodobało, wybrałaby się w innym kierunku.
Poznała od razu Gerdę i Gerda ją również poznała. Ucieszyły się bardzo. Ładny z ciebie nicpoń, że się tak po świecie włóczysz, powiedziała do Kaja. Chciałabym wiedzieć, czy zasługujesz na to, żeby z twojego powodu pędzić na koniec świata. Ale Gerda pogłaskała ją po twarzy i spytała o księcia i księżniczkę. Pojechali do obcych krajów, powiedziała rozbójniczka. A wrona? Spytała mała Gerda. Wrona umarła, odpowiedziała dziewczynka. Oswojona małżonka została wdową, nosi opaskę z czarnej krepy na nodze i skarży się żałośnie. Ale opowiedz lepiej, jak tobie się powiodło i jak go odnalazłaś. Wtedy Gerda i Kaj opowiedzieli wszystko. Tarara, tarara, zawołała mała rozbójniczka. Schwyciła oboje za ręce i obiecała, że jeżeli kiedyś będzie przejeżdżała przez ich miasto, przyjedzie do nich w odwiedziny. Potem pojechała w daleki świat, a Kaj i Gerda poszli, trzymając się za ręce. A gdy tak szli, zrobiła się cudna wiosna. Wszystko kwitło i zieleniało, dzwony biły w kościołach i dzieci poznały wysokie wieże i wielkie miasto. Było to miasto, w którym mieszkali. Poszli przez ulicę aż do drzwi babki, weszli na schody i znaleźli się w pokoju, gdzie wszystko stało na tym samym miejscu co dawniej, a zegar mówił tik-tak i wskazówki poruszały się. Ale przechodząc przez drzwi spostrzegli, że byli już dorosłymi ludźmi. Róże w rynnie na dachu kwitły i zaglądały w otwarte okna. Stały tam małe dziecinne krzesełka. Kaj i Gerda usiedli na nich i wzięli się za ręce. Zapomnieli jak o złym śnie o zimnej, pustej wspaniałości u królowej śniegu. Babka siedziała w jasnym blasku słońca i czytała z Biblii. A jeśli nie staniecie się jako dzieci, nie osiągniecie Królestwa Bożego. A Kaj i Gerda spojrzeli sobie w oczy i nagle zrozumieli starą pieśń. Róża przekwita i minie, pójdź, pokłońmy się dziecinie. Siedzieli więc oboje, dorośli, a jednak dzieci, dzieci w sercach. I było lato, gorące, błogosławione lato.